Dokładnie 80 lat temu, 8 września 1945 roku, pierwsi zwiedzający mogli podziwiać wybitne dzieła polskich malarzy. Miało to miejsce dwa numery dalej przy ulicy Warszawskiej 33 w nieistniejącym już budynku. Przypominamy ten moment i dokładnie te same obrazy będziemy mogli podziwiać dzisiaj. I dzisiejszy wernisaż otwiera tak naprawdę obchody tego jubileuszu. Kolejną wystawą, która przybliży już bardziej historię muzeum, będzie wystawa, która odbędzie się w Spichlerzu 11 października. No i przez ten czas jesienno-zimowy będziemy celebrować to, że już 80 lat jesteśmy tutaj jako polskie muzeum, a wówczas, te 80 lat temu, bardzo chciano podkreślić, że tutaj już jest Polska. To były bardzo trudne momenty. Dopiero co konstytuowała się polska administracja. Czasy były bardzo niepewne. Ludzie dotknięci również epidemiami. W tych trudnych warunkach ktoś organizuje muzeum. Wielkie wsparcie Muzeum Wielkopolskiego wówczas otrzymała pierwsza kierowniczka muzeum, pani Walentyna Pokornowa, historyk sztuki. I bardzo ważne dla nas jest to, że cokolwiek by się nie działo, kultura, sztuka to są te przestrzenie, które jednoczą ludzi, łączą i pokazują, że piękno, tak jak kiedyś pisał Herbert, równa się dobro.
Tak, to był ewenement i powiedziałbym w skali ówczesnych czasów było to bardzo interesujące i wczesne wydarzenie, ponieważ Gorzów, jeśli nie pierwszy, to w ścisłej czołówce miał tego rodzaju włodarzy, że zadbali, żeby pamiątki przeszłości znalazły się w świeżo organizowanym polskim tym razem muzeum. Ja przybyłem w 1975 roku do Gorzowa, do muzeum i tutaj właśnie była taka szansa, która się już chyba długo jeszcze nie powtórzy, a mianowicie trzeba było to maleńkie muzeum miejskie przemienić w wielodziałowe muzeum okręgowe. W ślad za tym awansem organizacyjnym szły również pieniądze, <clears throat> nie jakieś olbrzymie, one może nie tyle szły, co kapały po troszku, ale pozwoliły, że tak powiem, <clears throat> dokonać całkowitej reorganizacji tej placówki, bo z tego budynku się to muzeum potem rozszerzyło o następne obiekty w Santoku, w Bogdańcu, a przede wszystkim Spichlerz.
Lata temu, 80 lat temu budowaliśmy tutaj administrację polską, przyjmowaliśmy wszystkich, którzy przyjeżdżali do Gorzowa.
I dobrze, że z tymi działaniami takimi administracyjnymi szły też działania takie miękkie, na przykład kultura. To, że nasze Gorzowskie Muzeum dzisiaj będzie otwierało prawie tożsamą wystawę jak 80 lat temu, to jest niezwykłe wydarzenie. To pokazuje właśnie, jak od początku trzeba było też dbać o pokazanie tego, co jest, jaka jest historia, jaka jest tożsamość, jak dbamy o tą naszą przeszłość wspólną, bardzo trudną, bardzo pokręconą czasami, ale jednak. I cieszę się bardzo, że mogę uczestniczyć w takim wydarzeniu.
Była to nieoceniona praca wszystkich dyrektorów, pracowników, żeby zagospodarować to dziedzictwo kulturowe, które zostało tu pozostawione, jak również w umiejętny sposób wnieść to nasze polskie dziedzictwo kulturowe. W ciągu tych 80 lat Muzeum Lubuskie imienia Dekerta w Gorzowie osiągnęło niebywały sukces, zagospodarowując różne budynki zabytkowe. Mamy muzeum, które składa się z czterech pięknych zabytkowych budynków. Odbywają w nim się warsztaty, odbywają się wernisaże i cały czas tętni życiem.
Od wielu lat, od 8 dekad jesteśmy niesamowicie dumni, że spotykamy się właśnie tutaj w Gorzowie Wielkopolskim. To jedna z najstarszych jednostek w województwie lubuskim. Kultura jest bardzo ważna, co pokazuje za każdym razem nam ilość wydarzeń, które odbywają się tutaj właśnie w muzeum. To dzięki właśnie pracownikom, dzięki dyrekcji odbywa się bardzo dużo inspirujących spotkań. Pokazuje to nam, jak historia jest bardzo ważna.